Witajcie kochani, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dość przykrym przypadkiem przerabiania figurki, jakim jest dorabianie urwanej, odgryzionej, nie wiem, części. Nigdy tego nie robiłam, troszkę się stresuję, w szczególności iż nawet nie mam jakichś wybitnych umiejętności w robieniu paznokci, zatem nie wiem, czy podołam dorobieniu dupy Pet Shopowi, ale mam nadzieję, iż mi się uda, chociaż żeby to wyglądało w miarę. Zatem ten trudny przypadek prezentuje się tak, jak już wcześniej wspominałam, ta figurka nie ma połowy dupy i ogona. Jeśli zapytacie się pewnie, co się z nią stało. Otóż ja nie wiem, ja już ją w takim stanie dostałam. Ja się wymieniłam za tą figurkę chyba z jakiegoś pieska, nie popa, tak mi się wydaje. Ogólnie brak jej dupy i ogona mi jakoś szczególnie nie przeszkadza, ale pomyślałam, że skoro już mam żel do paznokci, to może uda mi się chociaż dorobić ten ogon lub chociaż zaokrąglić tutaj, żeby nie było tak stromo. <laughs> Więc weźmy się do roboty. Zatem plan wygląda tak. Ja już tu sobie wymieszałam odrobinkę takiego koloru, jakim jest to całe tułowie tego Pet Shopa. Oczywiście ja to sprawdziłam na Pet Shopie. I kolor jest w miarę podobny. Wezmę teraz odrobinkę żelu. To jest żel budujący z Claresa. Ogólnie ja nie jestem jakąś właśnie, jak już wcześniej wspominałam, specjalistką w sprawie paznokci, ale używam już go od chyba dobrego miesiąca i bardzo dobrze mi się sprawdza, więc mam nadzieję, że w tym przypadku również dobrze się sprawdzi. Wzięłam taką ilość żelu i teraz ją wymieszam z tutaj tym kolorem. Obawiam się, że będę musiała jeszcze dorobić tego koloru, ponieważ żelu jest dość sporo i efekt może wyjść taki półtransparentny. No i kolor wyszedł bardziej taki biały niż brązowy. Wygląda to trochę tak jak gluty z nosa, ale no dobra. Muszę dodać odrobinkę brązowego, aby uzyskać bardziej zbliżony kolor do tułowia naszej figurki. Ok, udało mi się uzyskać bardziej brązowy kolor tej masy hybrydy wymieszanej z żelem. Oczywiście figurkę odtłuszczyłam i umyłam.
I jak widać, kolor wyszedł bardzo podobny. Również jest to na pewno spowodowane tym, w sensie takim, że kolor tak dobrze pasuje przezroczystym żelem do paznokci i boję się, że będę musiała robić warstwy, żeby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt. Już to zdecydowanie lepiej wygląda, bo to tak brzydko nie odstaje. Więc teraz wstawię to do lampy na 30 sekund. Już minęło 30 sekund. Oczywiście ja robię pauzy, żebyście nie musieli czekać. To byłoby troszkę bez sensu, ale już widzę, że chyba nawet troszkę za dużo brązowego dałam. W kamerze tego tak nie widać, ale w rzeczywistości troszkę się to odcina. No może nawet w kamerze to widać. Ale mi zależy na tym, żeby troszkę nawet zaokrąglić jej 4 litery, żeby się tak brzydko nie odstawały, no bo bardzo mi się nie podobało to, że miała tak po prostu jakby urwane, a teraz w miarę tak wygląda trochę jak parówka, ale no lepiej to wygląda. Może uda mi się troszkę nawet zbudować ogonek. Teraz to, co udało mi się zbudować, tutaj muszę troszkę dołożyć i wstawię też na kolejne 30 sekund i zobaczę, czy uda mi się odbudować jej ogonek. Tak się na razie prezentuje ten efekt. Wydaje mi się, że jeszcze muszę... Wezmę sobie innego jamnika i muszę jeszcze jedną warstwę dać, ojejciu, aby tutaj zaokrąglić i wtedy będę mogła dorabiać ogonek. Staram się troszkę zatrzeć tą właśnie granicę pomiędzy jej tułowiem a formą, którą teraz tutaj robimy, dorabiamy, aby może się tak to mocno w oczy nie rzucało. O, chyba tak jest teraz idealnie.
Tak mi się przynajmniej na ten moment wydaje. No i oczywiście ta sama formułka co wcześniej, czyli wstawiamy to do lampy na 30 sekund. Ok, więc teraz czeka nas tak naprawdę najtrudniejsza misja, czyli dorobienie jej tego ogonka. W sumie nawet nie wiem zbytnio, jak mam to zrobić. Wezmę sobie jeszcze, spojrzę na jamnika. I on jest gdzieś tutaj, tak? Ten ogonek. Chyba będę musiała takimi maluteńkimi kubeczkami dorabiać ten ogonek, ale to będzie strasznie czasochłonne. Chociaż w sumie nie mam innego pomysłu na ten moment, jak to inaczej zrobić. No i coś takiego wstawię do lampy i zobaczymy, może będzie to się tak ładnie budować. O tak, to się buduje, bo przed chwilą wstawiłam tą pierwszą warstwę, tą małą kupeczkę na 15 sekund i teraz dam drugą warstwę i to się buduje, więc teraz też znowu wstawię na 15 sekund i dam trzecią warstwę. O! No trochę dziwnie to wygląda, ale może efekt końcowy będzie zadowalający. Troszkę wygląda teraz jak jakiś taki, nie wiem, mały piesek, co ma taki króciutki ogonek. Czy ten ogonek będzie zdecydowanie grubszy niż taki, jaki mają normalne jamniczki? W sensie figurki. Kurczę, o, nie pokazałam. Tak się to na razie prezentuje. To jest chyba czwarta warstwa. I chyba jeszcze dam tylko dwie warstwy i to będzie koniec.
I to jest już ostatnia warstwa, którą wstawiam do lampy. Jeśli chodzi o różnicę pomiędzy tym dorobionym ogonkiem a oryginalnym ogonkiem od jamniczków, no to różnica jest widoczna. Ten ogonek, który ja dorabiałam, jest troszkę krótszy oraz idzie bardziej prosto, a u oryginalnych jamniczków jest bardziej tak zaokrąglony. Ale uważam, iż no jeszcze mój trochę jest krzywy. Nie wiem, czy to tak telefon załapie. O, udało się. Ale wydaje mi się, że lepiej wygląda to z tym dorobionym ogonkiem niż bez niego. Teraz będę musiała tylko pokryć tutaj w to wszystko, gdzie kładłam żel, aby nie kleiło się, bo teraz bez tego topu to ten ogonek się bardzo klei. Nie wiem, jak to pokazać zbytnio. Widać, że tak skóra przywiera do niego. A jak pomaluję topem, to już wszystko będzie dobrze i będę mogła myć figurkę bez obawy, iż ogonek odpadnie. I tak się prezentuje efekt końcowy. Figurkę mogę bez problemu tutaj dotykać. Nic się nie klei, mogę ją myć. Ogólnie bardzo się cieszę, iż udało mi się tak bezproblemowo dorobić ten ogonek i tą dupę, bo strasznie się tego bałam. Za co ja przepraszam za odgłosy brata, ale rodzeństwo mam w domu, niestety. I bardzo jestem z tego zadowolona, bo zawsze musiałam zakrywać tą dupę figurce jakimiś dłuższymi sukienkami, aby nie było widać tego, iż nie ma ogona. Ogólnie mam nadzieję, iż pomogłam komuś, kto też nie miał jakiejś części figurki i mógł ją sobie dorobić. Wydaje mi się, iż można użyć jeszcze innych materiałów niż żel. Można użyć na przykład takiego flexi gelu. Ja mam taki z tej firmy. Mogę napisać ją Wam w opisie. I to jest taka mieszaninka żelu i chyba akrylożelu, coś takiego. Ja użyłam zwykłego żelu, bo wydawało mi się, że będzie łatwiej to mi zrobić. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. I to na razie. Papatki!